Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mateusz Majewski i jestem inżynierem aplikacji produktów automatyki przemysłowej w firmie Schneider Electric. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu temat związany z integracją produktów automatyki przemysłowej firmy Schneider Electric z oprogramowaniem przemysłowym firmy AVEVA. W roku dwa tysiące siedemnastym doszło do połączenia wieloletniego doświadczenia w zakresie automatyki przemysłowej i sterowania firmy Schneider Electric z ekspercką wiedzą dotyczącą oprogramowania przemysłowego firmy AVEVA. Od tego czasu trwa nieustająca integracja rozwiązań w celu utworzenia pełnego rozwiązania w zakresie systemów automatyki od strony sterowania i nadzoru. Zapraszam Państwa na krótki film wprowadzający w ten temat.
Digitization is growing rapidly, with more software applications driving more systems than ever before. To work efficiently, we need a reliable way to connect and integrate software systems, to optimize life cycles, increase productivity, and reduce time to market. Schneider Electric has collaborated with AVEVA to seamlessly connect Modicon controllers and the AVEVA system platform. Utilizing EcoStruxure Control Expert Asset Link, control and supervisory systems are configured together at the same time to deliver a secure, flexible, open, and integrated control and monitoring system. EcoStruxure Control Expert Asset Link enables faster design and implementation while simplifying system changes for the life of the plant, saving up to twenty percent design and engineering time, so you can optimize your workforce and production, reduce downtime, and see fewer system errors. EcoStruxure Control Expert Asset Link is available today on the Schneider Electric Exchange platform, our open ecosystem for industry collaboration, insights, and resources, which can empower your teams and improve operational efficiency. EcoStruxure Control Expert Asset Link. Experience the benefits today.
Polecam zapamiętać nazwę AssetLink, ponieważ wrócę jeszcze do niej. Natomiast nie sposób mówić o integracji, jeśli nie poznamy, które produkty integrujemy. Schneider Electric posiada w swojej ofercie bogaty zakres rozwiązań w zakresie sterowania. Czołowym produktem jest sterownik Modicon N pięćset osiemdziesiąt. Jest to sterownik I P A C, czyli ethernetowy, programowalny sterownik automatyki przemysłowej, który został uznany przez klientów na całym świecie.
Jego innowacyjność opiera się na trzech filarach. Pierwszym jest architektura oparta o sieć Ethernet. Drugim jest integracja rozwiązań I T, a trzecim jest cyberbezpieczeństwo. Przyjrzyjmy się pierwszemu filarowi. Sieć Ethernet jest głęboko zintegrowana ze sterownikiem M pięćset osiemdziesiąt. Jednostka centralna wykorzystuje wbudowane porty komunikacyjne oraz zintegrowane protokoły sieciowe oraz usługi w celu tworzenia zaawansowanych architektur. Dodatkowo płyta bazowa sterownika jest jednocześnie switchem, dzięki czemu moduły, które wpinamy na tą kasetę bazową, mają możliwość wykorzystania tego faktu. Udostępniają więcej informacji, a także pozwalają na skorzystanie z zaawansowanych funkcji, o których powiem przy okazji drugiego filaru. Przedstawiając drugi filar, posłużę się analogią. Nie tak dawno temu jeszcze, żeby odsłuchać muzyki, zrobić zdjęcie, przejrzeć pocztę e-mail, czy nawet sprawdzić kierunki świata, potrzebowaliśmy specjalistyczne urządzenia. Czy to odtwarzacz muzyki, czy aparat fotograficzny, czy komputer, kompas. Natomiast w pewnym momencie nastąpiła rewolucja. Na rynku pojawił się smartfon i wszystkie te funkcje zintegrował w jednym opakowaniu. Podobnie jest ze sterownikiem M pięćset osiemdziesiąt. On też integruje w sobie rozwiązania z zakresu infrastruktury sieciowej. W formie modułów montowanych na kasecie bazowej możemy rozszerzyć funkcję sterownika o switch, router czy moduł G P S. W ten sposób tworzymy zaawansowane rozwiązanie i oszczędzamy miejsce w szafie automatyki. Trzecim filarem jest cyberbezpieczeństwo. Poprzednie filary skupiały się na dostarczeniu użytkownikowi wielu udogodnień. Natomiast to nie jest wszystko. Żeby dostarczyć właściwe rozwiązanie, musimy zapewnić też klientowi bezpieczeństwo. Firma Schneider Electric wciąż dąży do poprawy bezpieczeństwa swoich produktów. Wykonuje to z asystą, e, zewnętrznych podmiotów, które weryfikują cały czas nasze rozwiązania i potwierdzają je certyfikatami takimi jak Achilles czy I S A Secure.
Jak jest realizowane to cyberbezpieczeństwo? Oczywiście e, w, są wbudowane narzędzia, które są dostępne w większości sterowników, takie jak zabezpieczenie programu hasłem. Natomiast ja tutaj chciałbym się skupić na e, specjalistycznych funkcjach. Jednostka M pięćset osiemdziesiąt posiada wbudowany firewall, który pozwala nam na e, zabezpieczenie się przed nieautoryzowanym dostępem do sterownika z poziomu zewnętrznych urządzeń sieciowych. Protokół O P C U A jest standardem, który staje się coraz bardziej popularny na rynku i który umożliwia stworzenie bezpiecznej, szyfrowanej komunikacji i zapewnienie bezpieczeństwa zgodnego ze wszystkimi standardami. Nawet jeśli nie skorzystamy z protokołu O P C U A, możemy wykorzystać protokół bezpieczny I P sec do zabezpieczenia naszej komunikacji i ustrzec się w ten sposób przed wyciekiem danych. Drugim aspektem, e, integrowanym w naszym rozwiązaniu są, e, pro-, produkty firmy AVEVA. Ona też posiada w swoim, e, swoim portfolio bogate, bogaty zakres, jeśli chodzi o oprogramowanie przemysłowe. E, I takimi przykładami są, e, AVEVA System Platform, czyli, e, system automatyki, system nadzorczy automatyki, e, który posiada zaawansowane funkcje, mm, zbierania danych, i, e, akwizycji danych, e, strukturyzacji tych danych oraz ich historyzacji. E, kolejnym rozwiązaniem jest AVEVA O M I, czyli interfejs graficzny, który pozwala nam wyświetlić dane na dowolnym urządzeniu. Rozwiązanie AVEVA InTouch H M I jest powszechnie znanym rozwiązaniem SCADA, które jest przeznaczone do małych i średniej wielkości aplikacji. AVEVA Insight jest to platforma, która umożliwia umieszczanie danych procesowych w chmurze, a następnie, e, historyzację ich i wyświetlanie ich, e, w po-, w formie, e, wygodnych wykresów, a także dashboardów. AVEVA Edge jest rozwiązaniem SCADA do rynku maszynowego i tam możemy znaleźć jego implementację, na przykład w formie paneli operatorskich. Plant SCADA, wcześniej znane również jako Citec SCADA, jest elastycznym rozwiązaniem SCADA przeznaczonym do średnich aplikacji. Podczas tej, tej prezentacji, e, jeśli chodzi o integrację, skupiam się na rozwiązaniu AVEVA System Platform. Natomiast należy pamiętać, że firma AVEVA integruje również wewnątrz swoich produktów powiązania między nimi. W związku z czym możliwe jest utworzenie pełnego systemu w zakresie oprogramowania przemysłowego, począwszy od maszyny, przez pomieszczenie sterownicze, aż do najwyższego poziomu, e, gdzie następuje analiza tych danych.
Ponadto możliwe jest, możliwy jest dostęp z poziomu lokalnego, zdalnego albo mobilnego. Dodając do tego sterowniki Modicon, jesteśmy w stanie stworzyć kompletny system sterowania i nadzoru. Aby to zrobić, najlepiej posłużyć się narzędziami opracowanymi przez firmę Schneider Electric i AVEVA. AssetLink jest już produktem, który został Państwu przedstawiony na materiale wideo. Modicon Communication Server umożliwia komunikację z wykorzystaniem protokołu O P C U A. Biblioteka G P L występuje w wersji dla sterowników oraz dla systemu AVEVA System Platform. Jak to działa? AssetLink analizuje aplikację sterownika P L C w poszukiwaniu powtarzających się wzorców. Wzorce te na podstawie wcześniej opracowanych reguł są automatycznie przetwarzane na obiekty AVEVA System Platform i mogą być wykorzystane dalej do budowania całego systemu. Biblioteka G P L poza częścią związaną z logiką oraz grafiką posiada również przygotowane z góry wzorce oraz reguły, które mogą zostać do-, wykorzystane do szybszego budowania aplikacji. Kiedy już skończymy konfigurację, Modicon Communication Server zapewni nam bezproblemową ko-, komunikację między sterownikiem a AVEVA System Platform, tworząc z tego jeden spójny, zintegrowany system automatyki. Dzięki tym narzędziom sterowniki Modicon stają się najlepiej zintegrowanymi sterownikami z, z platformą AVEVA System Platform. Chciałbym dodać jeszcze kilka słów o pla-, o bibliotece G P L. W bibliotece tej zawarte są reprezentacje wielu podstawowych elementów automatyki, takich jak zawory, silniki czy pomiary. Natomiast znajdują się w niej również reprezentacje wielu urządzeń Schneider Electric, chociażby przemienników częstotliwości Altivar. Dzięki zastosowaniu tej biblioteki możemy znacząco przyspieszyć pracę nad naszym systemem, ponieważ bloki wykorzystane w bibliotece są już przetestowane przez centra kompetencyjne Schneider Electric, są udokumentowane, w związku z czym nie musimy tego robić samodzielnie od początku. Dodatkowo, jeśli chcemy, możemy pójść jeszcze krok dalej, wykorzystać narzędzie EcoStruxure Process Expert for AVEVA System Platform, które posłuży nam do automatycznej generacji kodu sterownika, a także bezproblemowego połączenia z dwóch systemów w jeden.
Dzięki narzędziom, które Państwu dzisiaj opisałem, możemy utworzyć pełną architekturę EcoStruxure, zaczynając od najniższego poziomu komunikujących się produktów, przez warstwę automatyki i sterowania, gdzie znajduje się sterownik Modicon M pięćset osiemdziesiąt, aż po warstwę analityki i aplikacji, gdzie, mamy, gdzie znajduje się AVEVA System Platform. Wszystkie rozwiązania, o których Państwu opowiadałem, są dostępne na platformie Exchange, do której, na który, do której adres znajdziecie Państwo na slajdzie. Na tej platformie możecie Państwo bezpłatnie pobrać wersje demonstracyjne wspomnianych przeze mnie produktów, a także, e, możecie uczestniczyć Państwo w dyskusjach na temat rozwiązań Schneidera, wymieniać się wiedzą z innymi użytkownikami portalu, a także korzystać, e, z wymiany rozwiązań za pomocą sklepu. Podsumowując, dzięki wprowadzonym rozwiązaniom AssetLink, Modicon Communication Server, bibliotekom G P L możliwe jest zintegrowanie sterowników Modicon i platformy, e, AVEVA System Platform, dzięki czemu sterowniki firmy Schneider stają się najlepiej zintegrowanymi produktami z tym rozwiązaniem programowym. Możemy tworzyć system, który jest łatwy w konfiguracji i bezproblemowy w obsłudze. Jeszcze raz zachęcam Państwa do samodzielnego sprawdzenia, e, tego, co mówię na platformie Exchange. A w tym momencie dziękuję Państwu za uwagę.